Zastanawiałeś się, czy warto wydać sześćdziesiąt złotych albo chociaż te trzydzieści złotych na karnet w Brawl Stars, tak aby czerpać z niego pełną satysfakcję? Nie martw się, ponieważ zrobiłem to za ciebie i wydałem sześćdziesiąt złotych na ulepszony karnet w Brawl Stars, aby sprawdzić, czy było warto. No i oczywiście wiadomo, że wszelkie monety przydadzą mi się do ulepszeń, ale oprócz tego mamy jeszcze nagrody w postaci skinów, tytułów czy innych dupereli. No i co najważniejsze, na samiutkim końcu czeka na nas legendarny star drop, więc oglądajcie do końca, aby się przekonać, czy było warto. Prosiłbym was, abyście zostawili lajka, a ja zaczynam odbierać wszystkie rzeczy z karnetu. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj nasz karnecik, zostało siedemnaście dni do nowego sezonu, no i wtedy mogę zrobić taką samą akcję i zobaczymy, czy było warto wydać kolejne sześćdziesiąt złotych, ale nie o tym mowa, bo teraz czas, aby otworzyć ten karnet. No i jak widzicie, tutaj już pierwsze nagrody odebrałem, ale to nie były nagrody z karnetu, tylko takie, które jakby to jest przywitanie na nowy sezon, coś takiego, nie wiem jak to dokładnie się nazywa. Dobra, pierwsze co, odbierzemy sobie odznakę, star drop, nie wiem czy najpierw, o, epicki, dobra, mamy epicki, co z niego będzie? No oj, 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 jakieś kurde główienko. Ale nie wiem, czy najpierw otwierać wszystko, co jest na dole, czy wszystko, co jest do góry, czy jak to robić. Dobra, lecimy góra, góra, dół, góra, dół, góra, tutaj, góra, dół. Jakiś star drop, no niestety tylko zielony. Zbierzemy sobie tutaj tysiąc monet plus tysiąc pięćset i jeszcze tysiąc. Kurde, monetki ładnie rosną, to mi się podoba. Star drop, zielony i... No nie, niestety tylko zielony. Ja mam swój sposób taki na star dropy. W sumie wam go zademonstruję, tylko sobie tutaj odbierzemy jeszcze to, to cyk. Ja zawsze robię tak, że pierwszy klikam i później robię tak szybciej. No i niestety tylko rzadki, więc chyba mój sposób nie należy do najlepszych. Dobra, tutaj klejnotki. Klejnotki zawsze się przydadzą. Na co wydajecie wy skiny? Bo ja zawsze wydaję skiny na... Głównie, głównie wydaję na skiny. W sensie co? Skiny, gemy. Co ja mówię w ogóle? Jeszcze raz. Ja zawsze klejnoty, które są w karnetach, wydaję potem na skiny, ponieważ lubię skiny, tak szczerze. I skiny zawsze spoko sobie przygarnąć, nie? Tutaj kolejne jakieś tysiąc tych, sto i star drop. Może tutaj coś teraz dropnie, coś ciekawszego niż zielony? No nie. No chyba z karnetu te star dropy to jest jakiś scam po prostu, bo nie dropi nic ciekawego. O, może teraz? No nie, to tylko epicki. No i czemu same nam dropią jakieś takie kurde spraye? Znaczy to nawet nie są spraye, tylko emotki jakieś dziwne. Ile może być tej emotek? To jest trochę żart. Teraz jak, nie wiem, dropnie kolejna emotka, dobra, nie, teraz tutaj punkty mocy. Więc chociaż tyle, no tylko pięćdziesiąt, ale to jest, to jest straszny skandal, tak szczerze. Ej, co jest? A, dobra, ej się ten, miałem mindfucka, co się stało, ale po prostu odblokowałem punkty do odblokowania melodii i myślałem, że mi postać dropła nagle, nie? Ale to po prostu jest odblokowanie poziomów. Dobra, to wszystko wyjaśnia, w sensie odblokowanie zadymiarzy, więc wiecie, o co chodzi. Tutaj kolejne jakieś klejnoty, ej, ale miałem tak serio, miałem takiego mindfucka, nie? Dobra, teraz star drop. Życzę sobie, żeby tutaj wyleciał legendarny star drop, to będzie wtedy taki dobry materiał, jakby miał dwa legendarne star dropy, bo jeden oczywiście jest na końcu w karnecie, ale tutaj jakby dropnął, nie, to pewnie będzie jakiś zielony, nie? No oczywiście, że tak, oczywiście, to by się tego spodziewał.
Tutaj kolejne błyskotki, monetki, monetki, sprayik i elegancki kolejny star drop. No jak tutaj nie będzie legendarny, to nie, no to jest załamka. Kolejny rzadki? Ile tego może być? O, i za te punkty właśnie z tej melodii. Miałem takiego mindfucka, że z jakiejś emotki, którą odblokowałem, dostaję melodii. Co to się w ogóle wydarzyło, nie? Tutaj kolejny star drop jakiś. I same zielone, nie, to akurat już widzicie, że pod względem tych star dropów, które są w sumie darmowe, bo one są w darmowym karnecie, bo ten na dole to jest darmowy karnet, no nie jest to zbyt opłacalne, bo nie dropią żadne ciekawe rzeczy, ale no. Tworzymy kolejny, no i <laughs> dziesięć punktów. Teraz mogę sobie odblokować, a ja wybiorę sobie tysiąc punktów, bardziej mi się przyda tysiąc punktów niż nowy zadymiarz, bo akurat zadymiarzy ja mam strasznie dużo, już jest siedemdziesiąt osiem w sumie w gierce. I te punkty zaraz kiełka nawet odblokuję chyba, jak zbiorę cały karnet, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że kiełek będzie w moich rękach, bo kiełka jeszcze nie mam. Tej rzadki. Klejnotki na plus, elegancko. Jakieś te nowe odznaki, te odznaki są takie bez sensu trochę. W sensie to wiadomo, że te jakieś tam fajne serduszka można komuś powysyłać, no ale to trochę zbędne, że dropisz legendarnego Stardropa i dostajesz spray albo jakąś odznakę. To jest najgorsze uczucie na świecie. Ale zawsze musi być jakiś becik ze strony twórców i to są właśnie te odznaki akurat Brawl Stars i epicki, uu, dwieście monet. Monety zawsze spoko. Ciekawe, ile będę miał monet, jak obstawiacie? Ile będę miał monet po zebraniu całego karnetu? Ja obstawiam, że z, kurde, z piętnaście tysięcy, może nie, z dziesięć? dziesięć tysięcy, zobaczymy. Jest ciekawe, co dropnie z naszego Star Dropu. No i mamy kiełka. Jest kiełek. Dwie postacie już mamy odblokowane na tym karnecie. Mogę przyłączyć, komu go my tu mamy. Mogę z kiełka, Maxa, Barona albo kiełek. Albo kiełek, albo Squeak brzmi dobrze. Nie wiem, kogo wybrać. Dobra, wybieram, wybiorę kiełka. Biorę kiełka, bo kiełek jest bardzo słodki, aczkolwiek Squeak też brzmiał dobrze. A wezmę Hanka, bo Hank to jest taki najlepszy brawler w Brawl Stars. Oczywiście, nie, to jest sarkazm, to jest podobno najgorsza postać, no ale ma jakieś, jakieś tam grono fanów i ktoś tam nim gra przecież, nie? Ale no to nie będę nim ja, to nie będę ja. Co ja mówię w ogóle? Dobra, kolejny star drop i rzadki niestety. Mam już czterdziesty poziom, czterdziesty poziom, na którym tutaj kolejne dwa tysiące. Faktycznie ciekawe, ile monet będzie na koniec. Nowa odznaka, te odznaki w ogóle jakieś dziwne są. Ten karnet taki jest yy, trochę ten, jak się wikingowy, coś takiego, jakiś Fortnite w mieście wikingów. Ten też mi się kojarzy z takimi wikingami. I teraz macie tutaj kolejny star drop. No i nie. A co sądzicie o tym skinie, który zaraz odblokujemy sobie? Tutaj po lewej ten czarny bas. W ogóle baza by mógł odblokować, co? Baza by było fajnie odblokować. Chciałbym bazę odblokować, bo on jest strasznie denerwujący, a baza, wyobraźcie sobie, że nie mam. Ja mam chyba sześćdziesiąt brawlerów i właśnie baza nie mam, a jak zawsze go spotykam, to mi nerwica po prostu bierze, jak ktoś mnie nim atakuje. Kolejne monety. Ja mam wrażenie, że już dwadzieścia tysięcy monet odebrałem, nie? A okaże się, że to będzie z pięć tysięcy na koniec. U, mityczny, mityczny! Dobra.
Mityczny. O Jezu. Dobra. Eee, Squeak? Wchodzi Squeak. Dawaj. I co jest? A to jest kurde, ale, ale słabo. Ale tragedia z mitycznego. No, w sensie, okej, co by nie mówić, lepsze to, lepsze to niż jakaś kurde odznaka, aczkolwiek no nie będę używał. Ten skinek do baza. Ale <laughs> wymagany zadymiarz baz, to jest hit, nie? O, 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 tak jest, robimy to, robimy to. No i to, to jest ten moment, w którym będę mógł wreszcie baza odblokować. Dziękuję ci, karneciku. I bardzo rzadki. Ej, ale ten mityczny to się nie spodziewałem. Fajnie. Fajnie, że dropnął mityczny. Fajnie też, że bazę sobie odblokujemy. Może nie w najbliższej przyszłości, bo pewnie do tego będę potrzebował kupić kolejny karnet. Aczkolwiek już mamy skiny do niego. No i oczywiście pieniążki będą w następnym karnecie. Dobra, tutaj cyk. Cyk, cyk, cyk. Tytuł bóstwo, jakiś taki średni. I legendarny star drop. Został nam ostatni star drop legendarny, ale żebym go otworzył, to musicie widzowie tutaj zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy według was warto jest kupować karnety w Brawl Stars, czy nie. Ja lubię wydawać na gry, więc mi, ja, ja na to mogę trochę przymknąć oko. Sprawdzam, żebyście wy nie musieli tego robić i wy po obejrzeniu sobie takiego odcineczka możecie sami stwierdzić, czy było warto, czy nie. Ja myślę, że nawet, nawet tak, aczkolwiek jest jeden minus. Jest jeden minus w tej grze taki, że na przykład jak mieliście takim Fortnite karnety, nie wiem, czy ktoś z was grał w Fortnite, możecie też się podzielić tą opinią w komentarzu, czy graliście i co o tym sądzicie, co zaraz powiem, ponieważ w Fortnite było takie coś, że fałdolce dostawaliście i mogliście sobie co sezon kupować nowy karnet, a w Brawl Stars macie takie coś, że co sezon musicie płacić za niego trzydzieści albo sześćdziesiąt złotych i nie macie żadnej opcji, żeby kupić go za gemy i to jest takie trochę pazerne, no ale oczywiście to są twórcy Supercellu, oni jak wiadomo są pazerni. Teraz legendarny star drop, ostatni star drop, który został nam w tym karnecie, ogólnie ostatnia rzecz z tego karnetu. Czekałem na to długi czas, żeby to otworzyć, co z niego będzie i proszę państwa, u, nowa postać, nowa postać, uuu, lala. Nowy zadymiarz legendarny, tego się nie spodziewałem. Mega odblokowaliśmy, siódmy zadymiarz legendarny. Szkoda, że nie Kruk, bo Kruk to jest jednak zadymiarz, którego bym pragnął. No ale Meg też zawsze spoko. Fajnie, nowy legendarny zadymiarz. Ej, tego się nie spodziewałem, że tyle postaci dropniemy. Chyba cztery postaci dropnęliśmy w tym karnecie, albo trzy. Nie jestem pewien, ale naprawdę spoko. A, trzy postacie dropnąłem. No i dropnęliśmy mega, no całkiem spoko. Aczkolwiek z tych postaci, których nie mam legendarnych, to wolałbym Kruka albo Chestera. No ale nie można wybrzydzać. Ewentualnie Miko fajnie by było dropnąć, a Charlie? Uuu, Charlie. Charlie jest ciekawa. O kurde, coś tam jej, coś tam jej wychodzi. Nawet opłacało się kupić karnecik. dwadzieścia tysięcy mamy! dwadzieścia tysięcy. Ej, nie spodziewałem się, że aż tyle końców będzie z tego karnetu. Melodii jest całkiem ładna, aczkolwiek czy jest dobra, nie mam pojęcia, nią nie grałem jeszcze. Ale teraz będę mógł sobie poulepszać postacie, więc bardzo fajnie. Ulepszymy sobie na pewno Broka w tym odcinku jeszcze. O, widzowie, ulepszymy sobie Broka na fulla. I mnie to nie obchodzi, nie interesuje mnie to. Ja chcę Broka ulepszonego. Ile mam gemów? trzysta gemów prawie mam.
No to widzowie, kupujemy największego gigaczada, czyli Broka w wersji Zeusa. No przecież to jest... Przecież to jest największy gigachad w tej grze. Jak wy nie macie tego skina do Broka, to ja wam współczuję, nie? To jest wymagany skin. Jeżeli macie Broka, musicie go kupić. Obiecajcie mi, że kupujecie tego skina. To jest najlepszy skin do Broka. No i dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba. Dajcie znać, jak wam się podobał odcineczek i co sądzicie o moich dropach. Ja jestem zadowolony z tego najbardziej, że mam skina do Broka nowego. Trzymajcie się, nara.